Cześć, z tej strony ja.
Ja.
I witamy was na kanale Cyklon-B. Największa rozpierdol w internecie polskim. Dzisiaj zagramy w koopa w Dead Space 3, którego wyhaczyliśmy za dolara jak biedne kurwy z Humble Bundle. Zagramy na najwyższym poziomie trudności z włączonym revival. A to nie jest przypadkiem, stary, to nie znaczy, że możemy się, wiesz, podnosić, jak zginiemy?
No chyba ja.
No.
A wtedy by... No może.
No. I uwaga, start game now.
Wow.
Wow. <laughs> Już na samym początku widać, że EA już mi zlagowało.
<laughs>
Na średnich. Chyba że ta gra ma jakiś problem z nagrywaniem, bo ctsg też coś mówił chyba, że ma problem.
To daj na najwyższe i tyle.
Powiedziałem CTSG, o nie.
<laughs>
<laughs> Dobra, nie nagrywam tego. To nie ma sensu. Bo ja będę co chwilę ginął. Bo mnie laguje tak na 4 sekundy. I dam nagrywanie. O, teraz! Ha, wróciliśmy po krótkiej przerwie, bo wszystko się zjebało, prąd nam odłączyli i kurwa wybuchła wojna domowa. Ale jesteśmy z powrotem. Nie wiemy, w którą stronę iść, więc obejdziemy całe naokoło. I uwaga! Patrzcie, ludzie. Wy tego nie umicie, ale ja se włączę ultra, bo was nie stać. A nie, <laughs> nie ma tu ultra.
Jest very high.
No i patrzcie, takiej grafiki i takiego śniegu nikt nie widział. Tam się coś świeci, amunicja. A nie, jednak mi zlagowało. Co to było?
Nie wiem.
Amunicja! To była amunicja.
No.
Dobra. Znaleźliśmy jednak nie będzie very high. Ale mogło być pięknie. To wszystko przez was. Po lewej możecie zobaczyć tych idiotów, co zrobili tą niedojebaną grę. Cóż. Gra jest ogólnie o śniegu. Opowiada, jak powstał śnieg, lodowce. Przemierzamy BBC, to sponsorowało tą grę. O, tutaj Antarktyda. Wygląda jak Warszawa.
O, Pałac Kultury.
No.
I skrzynki, które trzeba gnieść.
Maltretować.
I teraz mogę strzelić. O wow, otworzyło się, popatrz na to.
Ło.
Wow.
<laughs> Jakie magały.
On umarł?
Ale oni żyją. Ja to gówno nie bije jeszcze.
Żyjesz?
No, żyję, żyję. A nie, jednak <laughs> nie.
Czekaj, <laughs> czekaj, bo ja się boję. Wow.
Dobra, rusz dupę, bo zginę. O.
Ratuję cię.
Dziękuję.
Ty, a widziałeś, co oni mają w buzi?
Co?
Jabłko. Jabłko mają do ryja wepchane.
<laughs> Coś ci zlagowało.
No i to tak na maksa.
<laughs> W buzi mają jabłko.
Czekaj. Dobra, uwaga, akcja. Lecimy dalej.
O.
Tu w ogóle ło, wybuchy, cienie. Ło, ktoś biegnie, strzelam w niego. Czekaj, ja go Jezus Maria.
A coś chyba na siebie ciśnie, no.
Chciałem tamtego przydeptać, no i... Leave me alone. Aha, ja nie żyję.
No tak jakby.
Czekaj, bo tu pełznie do ciebie.
Czekaj, bo nie chcą mnie zgwałcić.
Ej, bo mi się już ekran, ło, zamazuje.
Dobra. Dobra. Aha, dobra.
Ratunek od tyłu zawsze fajny. Teraz wchodzimy.
O.
O, jednak nie.
<laughs> Ale go fajnie wciągnęło.
Nie widziałem nawet. Wchodzimy po nanodrabinie. Wow.
O.
Chciałem wyskoczyć przez okno. Dobra, ja tu nacisnę. Wow. I teraz naciskamy wszystko jak pojebani.
O.
O, jednak nie.
A co to jest termos?
<laughs> Termos.
<laughs>
Znalazł kawę, bo tam jest zimno. <laughs>
Na budowę weźmie.
O nie. Teraz zagłada przez termos będzie.
<laughs>
O, ale uwaga, możemy się ruszać. Wow.
O, ło.
Tak, bo mnie na lewo ściągło.
Ło. Na tym shifcie skacze jak małpa.
Wow. Ale wtedy na boki, a nie mogę.
Żyjesz?
Nie.
<laughs> Jeszcze raz, tego nie była, wytnę to.
<laughs>
Chociaż ja mam tylko Windows Movie Maker.
Nie no, zostaw. A, zablokowałem się na jakiejś górze.
A ja pędzę do przodu.
O, Kurde, <laughs> znowu padłem przez to.
Ty chuju.
<laughs>
<laughs> Dobra.
W ogóle czemu to wybuchło?
Mówi się do 3 razy sztuka, bo to było wybuchające.
No. A.
O.
Przez ten termos góra się stopiła i teraz wszystko się zawala.
Ratujemy ciepło. O. O.
O.
O.
Sukces.
O, zlagowało mi grę.
<laughs>
Wow, ale co to? O nie, jak to się stało?
Klocuch.
Wybuchy. Strzelaj!
Nie mogę.
Ja też.
<laughs> A to fajnie się kręci. <laughs>
O, rozstrzeliłem to. Teraz w lewo, w prawo. Jak na WF-ie. Ale fajny ten śnieg. O, teraz poznajemy twarze naszego pijaka Rosjanina, głównego bohatera.
Taki realistyczny.
Jak widać po nosie przyćpał ostro przed misją.
Aha.
A tu podziwia ładne buty ze sklepu, bo to jest wystawa. Dość duża. To ten Hugo Boss pewnie wystawia, co robił dla Hitlera. I nagle wszyscy są martwi i z dupy się pojawia jakiś drugi Rusek.
Ma taki fajny talerzyk pod brodą na jedzenie.
Dlaczego on krzyczy?
Jest mu smutno.
Popatrz, jakie ma brwi, takie białe ma na brwiach.
No.
Nie wiadomo, co robił wcześniej. <laughs> Nie jest zbytnio uśmiechnięty.
Jaki szaleniec.
Zlagowało mi. No cóż, koniec gry. Zabili mi bohatera. W sumie była spoko, jak tam twoje wrażenia?
Też mi się podobało.
Było dynamicznie, była dobra grafika, śnieg, co najważniejsze.
O, zasalutował.
Czemu on zabił się głupi?
Nie wiem.
No cóż, było fajnie, no ale czas kończyć.
Och nie.
Jest filmik końcowy.
I teraz będą napisy końcowe.
Lista, o, ten koleś zrobił tą grę.
No, wygląda jak hipster.
Dokładnie.
Make us whore.
O, to jest Afryka Południowa. I jakiś Issac, który jest starym dziadem i będzie musiał chyba ratować świat. I wydrukował fotki z Facebooka do fapania. Po prawej jest podróba tego Jacka Danielsa.
Och nie.
Drzwi się same otwierają, co się dzieje?
Paranormal Activity.
Jak widać, już nie ma śniegu. O nie.
A teraz go zgwałcą.
<laughs> We dwóch. O, ten pan powiedział, że on brzydko rysuje i zabrał mu karteczkę. Dlaczego on to powiedział? Powiedział, że nie dostanie już więcej markerów. Ale on krzyczy, wyrywa się. Ale wy tego nie słyszycie, bo wyciszyłem dźwięki.
No i ci zlagowało.
No. Coś se jebło.
Pewnie Fukushima.
I ogólnie... Ale oni to mają w dupie, dalej gadają jakieś dupie. Fajnie mi zatrzymało na tym.
<laughs> Okidoki. O, teraz będzie se fapał do własnego zdjęcia.
Masochista. Dobra, no więc tak. To już koniec
Zjebanego.
odcinka. Ale uwaga, bo będzie kiedyś następny i musicie to oglądać, subskrybować. No.
I komentować.
I na koniec zrobię przewrót w przód i w tył. I hejtujcie nas jak najwięcej, bo i tak jesteście głupimi skurwysynami, więc się możecie dowartościować. I na razie, cześć.